Krzywy mnie goni. Uciekam! Kurwa, krzywy zapierdala.
Metr równy.
Meterek.
Tak? 100 centymetrów.
Kurwa. Pięknie.
Siemanko. Witajcie, 5 maja, trzecie podejście do majówki. Ach, może dzisiaj uda się otworzyć. Mam taką cichą nadzieję i nie będę przedłużał. Lecimy z tematem. Zaczynamy od jerków. Dwie ryby widziałem już, wyszły mi za jerkami. Niestety pod sam ponton nie atakowały, także zmieniam na większego jerka i robimy jeszcze jedno napłynięcie. Kolejne, to już drugie będzie. Już trzecie innej miejscówki, ale tu będzie drugie. I co? Może akurat. Dobrze, że mam dzisiaj super dryf kotwę z Ikei. To już dryf taki około kilometra na godzinę przy tym wietrze. Ale jest git, jest git. Już dzisiaj jest lepiej. Jeszcze tylko wcinka. I będzie naprawdę fajnie. Powoli na silniczku, żeby nie spłoszyć tutaj nic. Woda ma tutaj 2 metry. I jest naprawdę elegancką miejscóweczką. Taki blacik. Płyniemy w dryfie i obławiamy.
Woda jest czyściutka. Także zaraz założę coś w naturalnych kolorach. Nie wiem, może tego pajka? Zobaczymy. Nie jest nagrane na GoPro, ale patrzcie. Spadł 90. Na jerkstera. Na jerkstera spadł. Ja pierdzielę. To przez moje ciśnienie na rybę. Za mocno dojebałem mu po zębach. Coś zaczyna się dziać. Lecimy z tematem.
Co tam krzywy wyjąłeś?
Nie, w końcu.
Gratulacje! <laughs> Pięknie. 90.
Tak, jeszcze sekundę go do wody sobie szybce wyciągnę. W końcu. To 3 razy to napływałem. A to jest ten, który mi wcześniej wyszedł.
Się wyłaził. No i pięknie.
Tak rozpoczynam majówkę. W końcu. <laughs>
No to ładnie rozpoczyna.
Prawie się.
No, lekko siedział.
Te końki są właśnie takie.
O.
Weź tego do pontonu, bo może ci wyskoczyć. No one są takie kurwa, one tak skaczą, że masakra.
A, posłucham tych, którzy już to wyciągnęli.
Daj, podejdź no.
O, byłbym bardzo wdzięczny.
Czekaj, ja podpłynę troszeczkę.
Ale z drugiej strony musisz, bo tu pod słońce jest.
Z drugiej mańki?
Tak, bo tu jest pod słońce.
Dobra, już podpływam. O, tak 93.
W sumie też mam odpalone. To sobie. Zobaczcie. W końcu, 3 dni pływałem za nim.
Czekaj, ja cię obrócę. Żeby ładnie zrobił. No muszę. Metr równy.
Meterek.
Tak? 100 centymetrów.
Kurwa, równy mecz.
Kurwa. Pięknie.
Aż sobie. Trzeba nie nagrać, bo tutaj z tej strony weź. Dawaj, ja ci to pod wodą nagram.
Pięknie.
Jest! Zajebiście. Wspomnienia z wczoraj.
Jest drugi. Słuchajcie, 10 minut, drugie napłynięcie, mam drugą rybę. Jeszcze mi się nogi trzęsą, to drugi rzut. Otworzyła się majówka, otworzyła. Chyba musiałem metrówką po prostu zacząć. Jest drugi ładny.
Krzywy się wbił w łowisko i jazda.
No.
Ach, zobaczcie. Fluorokarbon 0,9. I jeszcze jest cały. Nic mu nie jest. Jeden ząb tutaj jest, ale to spoko. Metróweczka teraz 85. I był tak zażarty jerk, że ciężko było go wyciągnąć. Przez to nie robiłem sobie nawet żadnych zdjęć, jak widzieliście. Jerk. Porysowany pięknie. To jest jerkster chyba 14 cm. I jak widać, dzisiaj robi robotę. Wczoraj się nic nie działo totalnie. Sorry, trzeciego. I teraz 84, piątka, coś takiego. Nie, na szybko mierzony. Sorki. I co? Lecimy dalej. Słuchajcie, wpłynąłem bliżej trzcin i chyba dzisiaj mamy wylęk jętki. Fajnie byłoby skoczyć na pstrągi jakoś teraz, ale jakoś mi się nie chce. Lata tu wszędzie tego pełno. Na okularach chyba mam. O. Naprawdę, bardzo dużo. Pełno tego lata. Jest tego pełno na pontonie. Zresztą pokażę wam. Zrobiło się trochę cieplej. To może wam powiem, jak to wcześniej było. Przyjechałem dzisiaj z mega, ale to z mega ciśnieniem na ryby. 7 rano już byłem zawodowany. Wyruszyłem, wypłynąłem w pierwszą zatoczkę, gdzie wczoraj pływaliśmy. Znaczy trzeciego. Przepłynąłem raz, drugi. Machałem wtedy jerem, który dostałem od Łukasza. I dziękuję bardzo. Łowiłem w nim praktycznie cały trzeci, jedno branie na niego miałem, ryba mi spadła. I dzisiaj nim obławiałem cały czas tą zatoczkę. Wyszły mi do niego... Nie, do tego mi nie wyszły ryby. Stwierdziłem, że zmienię na innego jerka. Potem zmieniłem na Na Shoksa chyba? Tak, Shoksa dziewiątkę. I wyszły mi do niego dwie ryby. I dwie odprowadziły mi pod łódkę. No i zacząłem się zastanawiać. Już wiedziałem, że coś jest nie tak, dlaczego z jakiegoś powodu nie atakują. No to patrzyłem w swoje pudełko. Patrzę, co mi tutaj z żerków zostało. Zamówiłem sobie ostatnio dwa żerki z Dama. Oh, właśnie takie. Powiem wam, że na zdjęciu myślałem, że to jest coś innego. Przyszło. Już wam pokazuję. Przyszło. Dosyć tani jerk. Kwadratowy. O, zobaczcie. Taki jerk. Niezbyt ładny. Znaczy, fajne malowanie, tak? Taki szczupaczek. Ale jak się przyjrzymy bliżej. Kwadratowy, prostokątny jerk. Zwykły kształt. Cały czas jest podłużny, plastikowy i z grzechotką. Może to ta grzechotka, może to ta jego brzydota. Nie wiem, ale trzy ryby już dzisiaj na nim siedziały. Jedna się spięła na samym początku. Pierwsza ryba, jak jeszcze miałem to wielkie ciśnienie. Ryba 90. No, żałowałem. Napłynąłem jeszcze raz na tą zatokę. Włączyłem GoPro, bo takie miałem przeczucie, że wyjdzie ta ryba. Drugi albo trzeci rzut i jeb, siedzi ta metróweczka, tak? Siedziała bardzo delikatnie na tylną kotwiczkę, ale siedziała, tak? Hol normalnie do podbieraka, elegancko. Fajnie mieć duży podbierak. I co? Zrobiliśmy zdjęcia, ryba szybko wróciła do wody, kilka fotek. Napłynąłem jeszcze raz na tę zatoczkę, 3-4 rzuty, nie włączałem tym razem GoPro, 3-4 rzuty i siedzi 85. A 85 tak go zażarła, że nie było już go praktycznie w ogóle. Zresztą zobaczcie, jak on teraz wygląda. Teraz siedzę w następnej zatoczce. Tak przepływam całe to wielkie jezioro, zatoczka po zatoczce. Wpływam, dryf kotwa i jerk, jerk, jerk. Guma, obrotówka. Miałem chyba też wyjście, małe puknięcie w tą obrotówkę dużą FZ-a. Próbuję. Zamówiłem ich trochę więcej, w innych kolorach jeszcze. To jest mocno taka srebrna, a dzisiaj widzę takie bardziej zielone kolory. Greedy Shadem obławiałem, Strike Shadem tym. I tak lecę po kolorach. Zobaczymy, może coś będzie. Ten się sprawdzał, dlatego trafi z powrotem Na zestaw. A teraz co mam za zestaw? Wędka effzett Z1, to jest od 7 do 30 gram, 2,10. Niepotrzebna mi dłuższa wędka. Z brzegu też łowiłem 2,10 i było mi bardzo wygodnie. Do jerkowania nawet wziąłbym sobie krótszy kij, ale do jerkowania specjalnie zamówiłem kasta i czekam na niego. I mam nadzieję, że do zawodów dojdzie. Zawody już za tydzień, także w tym tygodniu spodziewam się kuriera. Na pewno zobaczycie to na fanpage'u, jak coś przyjdzie. I co? Zapraszam Was do następnych filmów, do lajkowania, udostępniania, wbijania na Insta i na fanpage, tam wszystko macie na bieżąco, a filmy będą z lekkim opóźnieniem. Opis sprzętu dam Wam jeszcze w komentarzu. A, plecionka 0,15. Siemaneczko. Korzystając z okazji nowego filmu z nową życiówką, chciałbym Was poinformować o nowym konkursie. Konkursie fotograficznym, który będziemy powtarzać, tak co miesiąc powiedzmy, maks co dwa, z nowymi nagrodami, z nowymi zasadami. A w tym miesiącu do wygrania wędka. Dam Cultus od 7 do 30 gram o długości 210 cm. Wędka, którą wygrałem w tamtym roku na zawodach Odrzański Sandacz i jest dzisiaj do zgarnięcia. Zasady są bardzo proste. Najlepsze zdjęcie z maja. Nie będziemy tutaj tego sprawdzać, czy to z kwietnia, czy to z marca, czy z czerwca tamtego roku. W majowym klimacie szczupak, okoń, boleń, takie najlepiej punktowane rybki, ale także krajobrazy, dobre foty humorystyczne. O, jętka ma dzisiaj wylęk, bardzo dużo tego jest. Ale wracając do tematu. Aby wziąć udział w konkursie, musicie wystawić zdjęcie na mojej grupie na Facebooku z hashtagiem krzywy, ewentualnie hashtag jeszcze konkurs i mieć polubiany mój fanpage i być subskrybentem kanału tutaj na YouTubie. Tego nie będę sprawdzał, liczę na Was. Można także wrzucić zdjęcia na Instagram i oznaczyć hashtagiem krzywy. Bez problemu to wtedy znajdę i także wrzucę Wam na grupę, żebyście mogli to oceniać. Kto wygra, oceniacie tak naprawdę Wy. Spośród wszystkich wybranych zdjęć co miesiąc będziemy wybierać 5 i to Wy będziecie wybierać zwycięzcę. Także to od Was zależy, kto tą wędeczkę zgarnie. Jeżeli Wam się spodoba, będziemy to kontynuować. Jeżeli będzie małe zainteresowanie, no to się jeszcze zastanowię. Ale myślę, że bez problemu w czerwcu zrobimy następny konkurs, ale na troszeczkę innych zasadach. Ale o tym w czerwcu.
Powodzenia i zapraszam do zabawy. Cały regulamin znajdziecie w opisie, a grupę znajdziecie na Facebooku. Instagram chyba nie trzeba wam tłumaczyć. Jak działają fotki, wszyscy wiecie. Także zapraszam, będę robił jakieś live'iki. Zapraszam do obserwowania fanpage'a, bo głównie tam będziemy takie krótkie relacje wrzucać, a na YouTubie będziemy wrzucać konkretne filmy. Także zapraszam do obserwowania fanpage'a, Instagrama, tam relacje na bieżąco. Do zobaczenia i siemaneczko. A ja teraz sobie zjem. O, drugi obiad.